Cześć, nazywam się Michał Kłosowski, a to jest program Minuta z ŚDM. Znajdujemy się w Departamencie Komunikacji Światowych Dni Młodzieży 2016 w Krakowie. To tu przygotowujemy dla Was to wielkie wydarzenie. Zobaczmy, co działo się w tym tygodniu. W tym tygodniu miało miejsce spotkanie papieża Franciszka z prezydentem Andrzejem Dudą.
Il colloquio, riferisce la sala stampa vaticana, è stato rilevato
Jednym z tematów tego spotkania była organizacja Światowych Dni Młodzieży w Krakowie.
anche in vista della a Cracovia il prossimo
Papież Franciszek poinformował, że poza Krakowem w 2016 roku odwiedzi również Auschwitz i klasztor Paulinów na Jasnej Górze.
gioventù. Successivamente si è soffermato su alcuni temi di interesse.
Od Korei przez Niemcy po Australię. Oficjalny hymn Światowych Dni Młodzieży Błogosławieni Miłosierni zabrzmiał w różnych zakątkach świata, w różnych językach. Możecie znaleźć te wersje językowe na naszym kanale YouTube. Sprawdźcie. To była Minuta z ŚDM, cotygodniowy program informacyjny. Śledźcie również naszą stronę www.kraków2016 i nasze media społecznościowe. Pamiętajcie też proszę o modlitwie. Widzimy się za tydzień.